Siemaneczko, wpadłem tylko z krótką wizytą, żeby zaprosić Was na drugi mój kanał sportowy, ponieważ tam będę teraz się skupiał bardziej na nagrywał zawodników z sekcji trójboi siłowego, jak i sam będę robił nogi. Dlaczego? Dlatego, że okazało się, że lewy nadgarstek jest złamany, a prawa ręka poszła cała do gipsu. Jest wyrwana głowa długa, jest ścięgno poszarpane, jakieś dwie głowy, czy znaczy jakieś dwa mięśnie, które inicjują w ogóle prostowanie tricepsu, są w zaniku, <clears throat> nie istnieją i ręka musiała zostać usztywniona, ponieważ tam się robił krwotok wewnętrzny i trzeba było to jakoś ogarnąć, więc 2 tygodnie niestety mam wycięte z tej ręki, a ta miała iść do gipsu też, ale się nie zgodziłem, ponieważ nie mógłbym prowadzić auta, więc ortezę musiałem kupić. Natomiast lepiej mi się zmienia biegi w gipsie, bo jestem w stanie popchnąć, pchnąć, pociągnąć, czego nie mogłem zrobić bez gipsu, <laughs> bo nie miałem po prostu mięśni odpowiadających za to w tej ręce. No ale teraz już będzie ok. Co prawda ja widzę już teraz, że z łapy zostało mało co i też nie będę mógł jej robić ze 4 tygodnie, więc czekają mnie ciężkie dni. Pomyślałem, że będę sobie robił coś z autem, ale nie dam rady nawet robić nic z autem, a przyszły mi dzisiaj sprężyny obniżające i lampy, jak mi przyszły, widzieliście, i nie jestem w stanie nic z tym zrobić, dlatego w nowym tygodniu dam to Łukaszowi i Łukasz mi to tam będzie robił, ja sobie to ewentualnie ogram. Tymczasem co, idę jeść, leżeć i widzimy się na moim drugim kanale, gdzie będę, mam nadzieję, robił już dzisiaj nogi w jakiś sposób. Szkoda, szkoda, ale takie to niestety jest. Muszę sobie dać na chwilkę na wstrzymanie, żeby nie rozpieprzyć się już do końca, bo jak się dowiedziałem, że przez ostatnie 2 tygodnie wszystko robiłem ze złamanym nadgarstkiem i z krwotokiem, z rozpieprzoną ręką, to sobie pomyślałem, kurde, a coś mnie bolało, coś mnie bolało, ale mówię, poboli, przestanie. <laughs> Oj, także tyle, no. Aha, pamiętacie, wyczyściliśmy tutaj ten silnik, no, zrobiłem z 250-300 km, nie ma żadnych nowych wycieków. Co nie zmienia faktu, że i tak zmienię sobie te wężyki, bo warto, żeby po prostu były nowsze, powiedzmy takie mniej napęczniałe. Mechanicznie Alfa, tak jak mówiłem cały czas, niektórzy mówią, że mówię, że jest perełka. Jest perełka. Tu się nic nie dzieje oprócz tego czeku turbiny, który już się nie załączył od, kurde, tygodnia, ani razu się nie załączył. No ale to jest to podciśnienie, czy co mówiliście, pierdoła do zrobienia. A jeżeli ktoś uważa, że to, że ja sobie chcę sam od siebie zmienić wężyki, żeby były ładniejsze, jest jakimś tam mechanicznym, usterką, czy mechaniczną lipą, no to sorry. Ja dalej twierdzę, że jest mechanicznie igła i nic tu nie będę musiał robić, oprócz tego, że zrobimy sobie to podciśnienie w tej turbinie i będzie bajeczka. W przyszłym tygodniu Jadę już do Godowa, Maciek będzie spawał mi dolot do Infinity, a Kuba zajmie się podłogą. Nie omieszkam nagrać Wam, jak wygląda ta podłoga od środka, bo dużo osób mówi, że dół to jest tylko wierzchołek góry lodowej, że od środka może być jeszcze gorzej, więc z chęcią też zobaczę. No, w każdym razie, jakkolwiek by nie było, i tak będę dalej dłubał w swojej Belli i zrobię z niej Belle Bellissime. Tyle z mojej strony, narka. Łapy nie ma, tu już biceps siedzi, kiedyś siedział. Na razie.